Witam wszystkich bardzo serdecznie, wakacyjnie i słonecznie. W tej letniej scenerii pragniemy zaprezentować Wam najnowszą i najmodniejszą kolekcję na lato 2020. Znajdziecie w niej reportaże, przewodniki, książki podróżnicze, a także książki z motywem podróży w tle. Tym samym zachęcamy Was do śledzenia nowego cyklu bibliotecznego, w którym raz na 2 tygodnie na naszym Facebooku oraz na naszej stronie www.biblioteka.wieliczka.eu będziemy prezentować idealne kolekcje książek na lato.
Wśród zaproponowanych przez nas kolekcji książek znajdą się m.in. przewodniki po Polsce, na przykład przewodnik po zakątkach na urlop i na weekend. Następną kolekcją, którą zaproponujemy, będzie motyw mazurski w literaturze. Tutaj przykładem jest saga Małgorzaty Kalicińskiej Dom nad rozlewiskiem. Kolejną kolekcją, którą przygotujemy dla Państwa, będzie motyw Bieszczad w literaturze. Tutaj przedstawicielką jest książka pod tytułem Koniec świata autorstwa Moniki Małgorzaty Lis, mieszkanki powiatu wielickiego. Jeszcze jedną kolekcją będzie motyw obejmujący lato, wakacje w literaturze, na przykład książka Anny Lisieckiej pod tytułem Wakacje 1939. Czym w ogóle są kolekcje i gdzie należy ich szukać? Kolekcje to specjalnie przygotowane przez bibliotekarzy zestawienia tematyczne, które łączy dany temat, wydarzenie bądź osoba. Zapraszamy do korzystania z naszego katalogu online, gdzie w zakładce kolekcje znajdziecie mnóstwo kolekcji już przygotowanych dla Was. Zachęcamy również do przysyłania propozycji, sugestii, tematów, dla których kolekcje utworzymy specjalnie. Zapraszamy.